Panie Marcinie, jeśli powiem, że zdeklasował pan rywali, to skłamie?
Powiem tak, jestem mocny dzisiaj, ale wszystko się okaże na Mistrzostwach Polski w suszu. Jak to będzie i na ile pokażę moc taką jak dzisiaj. Ale powiem, że może byłem lepszy, ale nie zdeklasowałem, ponieważ cała pierwsza trójka to zawodnicy klasowi i walczymy na wielu zawodach. Cieszy mnie to, że dziś byłem lepszy. Dla mnie w treningach triatlonowych najtrudniejsze jest pływanie, więc staram się jak najbardziej je nadrabiać. Więc jak widać było, wyszedłem w pierwszej dziesiątce z wody, ale później rower i bieg to już są moje dyscypliny. Lekkiej atletyki i kolarstwa, więc pływanie zdecydowanie jest dla mnie najtrudniejsze.
Jest pan profesjonalistą, ale widzimy tutaj na trasie mnóstwo amatorów.
To jest prawda, wystarczy podstawowa sprawność fizyczna, aby ukończyć sprint lub 1/8 Ironmana. Wystarczy ruszać się codziennie, czy na rowerze do pracy, czy wyjść z dziećmi na basen. Ja doceniam pracę amatorów, bo wiadomo, że mają też wiele obowiązków na głowie i my staramy się poświęcać wszystko triatlonowi, a oni oprócz tego mają jeszcze normalne życie.